Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu dotyczącym myśli, uczuć i zamiarów Waszej osoby. Czytanie jest czytaniem bezterminowym, także będzie obowiązywało wtedy, kiedy na nie traficie. Jest to także czytanie ogólne, więc na pewno nie będzie rezonowało ze wszystkimi. No dobrze, i zacznijmy może najpierw od sprawdzenia tego, jaka jest sytuacja teraz między Wami, co ewentualnie się wydarzyło w przeszłości, żeby w ogóle zweryfikować, czy to jest Wasze czytanie. Dzisiaj nie ma grup do wyboru, jest jedno czytanie takie ogólne. Dobra. Okej. Mogliście poznać się przy okazji jakichś kreatywnych przedsięwzięć. Ta osoba mogła, mm, ta osoba mogła dawać Wam poczucie komfortu, takiego spokoju. Także możecie tę osobę postrzegać jako swoją bratnią duszę i Wasza osoba czuje, że też mogłaby tak o Was powiedzieć. Tutaj jest stawienie kogoś w centrum. Bycie dla kogoś centrum świata, wszechświata, tak? Czyli tutaj jest postawienie kogoś, no właśnie, w centrum swojego życia. Tak jakby ciężko było się uwolnić z czegoś. Z tej relacji, z myślenia o tej osobie. Mhm. Ale tutaj jest duża kreatywność. To może być cecha wasza, waszej osoby, ewentualnie właśnie tak jak mówię, tutaj poznanie się przy okazji jakiegoś kreatywnego projektu. I to takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie komfortu, które macie przy tej osobie, jest bardzo charakterystyczne. Ale też z tą kartą właśnie takiego bycia w centrum, ja czuję bardzo mocno, że to jest um, trochę takie idealizowanie tej drugiej osoby i mm, troszkę życie iluzją, czyli możecie tak naprawdę nie znać jeszcze tej osoby, albo to mogło być takie, um, to znaczy nie znać tak, <laughs> poznaliście tę osobę, ale nie znacie się jeszcze bardzo dobrze, więc to mogą być takie początkowe etapy znajomości i po prostu żyjecie jeszcze taką fantazją bardziej na temat tej osoby niż taką faktyczną wiedzą, jaki ktoś jest. Albo no, ktoś tutaj nie chce dopuścić do siebie myśli na temat tego, jakie są takie prawdziwe cechy tej osoby. Co tutaj jeszcze? Dla kogo jeszcze jest to czytanie? Proszę o wskazówki. Okej. Jest tutaj frustracja. Ja w ogóle mam takie poczucie, że aktualnie może być cisza, czyli może być dystans między wami, albo wydarzyło się coś, co nie do końca mm, poszło po waszej myśli. Czyli wy mogliście mieć jakieś założenia na temat tej relacji, na temat tej znajomości, ale ostatecznie coś potoczyło się zupełnie inaczej. Jakby nie dało się albo tego w ogóle wcielić w życie, Albo no coś potoczyło się zupełnie inaczej, niż byście tego chcieli. Mamy tutaj energię szczęścia i ja mam takie poczucie, że właśnie ten czas, ten moment, kiedy wy byliście ze sobą e, nawzajem tutaj z tą, z tą waszą osobą, kiedy spędzaliście razem czas, no to było właśnie takie bardzo kreatywne, bardzo dużo szczęścia, radości daje wam obecność i czas spędzany z waszą osobą. I tutaj mamy jeszcze intuicję. Wy tak intuicyjnie właśnie możecie czuć, że to jest wasz człowiek, że to jest wasza bratnia dusza. Coś takiego tutaj mi się pokazuje. Ale mamy też ból na spodzie, czyli tutaj może być właśnie dużo różnego rodzaju um, zranień, niedopowiedzeń. Bardziej czuję, że właśnie w wyniku jakiegoś braku rozmowy na jakiś temat mógł się pojawić um, ten ból, to cierpienie. Ale jest tutaj pasja ewidentnie. Jakieś lęki, jak wypadnę przed tą osobą. Jest to wzajemne przyciąganie. Bardzo mocno czuję tutaj czytanie dla bratniej duszy. Tak jakbyście właśnie te osoby postrzegali jako bratnią duszę i jedno z was już wie, że jesteście bratnią duszą, a druga osoba jeszcze jakby się wzbraniała, jakby nie do końca dowierzała temu, jakby nie zdawała sobie z tego sprawy. I tutaj właśnie z tego też może wynikać ta frustracja. Ewentualnie jeszcze tutaj z tą kartą stawiania w centrum, to czuję, jakby ktoś być może coś innego postawił w centrum i to też może wywoływać frustrację. Czyli na przykład wy chcielibyście rozwijać tę znajomość, chcielibyście w to iść, a wasza osoba ma inny priorytet w tym momencie. I to jest takie frustrujące i to sprawia ból, że te wasze priorytety mogą się różnić. Natomiast generalnie jest tutaj bardzo dużo właśnie radości, takiego komfortu, du- dużo właśnie być może takiego kreatywnego spędzania czasu wspólnie. No i intuicyjnie czujecie, że ta relacja jest ważna, że tutaj coś będzie jeszcze, tak jakby temat nie do końca był zamknięty. Także jeżeli to jest to, co do tej pory powiedziałam, rezonuje z waszą historią, to zostańcie, proszę, zobaczymy, jakie są myśli, um, uczucia i zamiary waszej osoby. I teraz tak, zacznijmy sobie może tutaj. Jakie są myśli waszej osoby względem was? Jakie są myśli waszej osoby względem was? Mhm. Dwójka buław. Czuję, że w ogóle może być między wami dystans teraz. Jest tak, jakby była jakaś odległość między wami i wasza osoba się zastanawia, czy wyjść z inicjatywą, czy nie. Tak bardziej planuje być może, w jakich okolicznościach będziecie mogli się spotkać. Tutaj e, może być jakaś podróż konieczna do tego, żebyście właśnie spotkali się ze sobą.
Natomiast wasza osoba też myśli o relacji z wami jako, i znajomości z wami jako czymś takim przynoszącym jej dużo radości, dużo takiego poczucia w ogóle zwycięstwa. Wasza osoba może czuć się zauważona, doceniona w tej relacji. Tak jakbyście potrafili odpowiednie komplementy powiedzieć w kierunku waszej osoby. Natomiast y, jeśli chodzi o myśli waszej osoby, to tutaj widzę, że ona postrzega waszą znajomość, waszą relację jako coś takiego bardzo pasjonującego, ale też takiego właśnie, tak może myśleć, że dobrze, że was spotkała, że to był, że to była taka wygrana trochę dla niej. Co tutaj jeszcze w myślach waszej osoby? Mhm. Dobra, dużo kart mamy, ale zaraz, zaraz sobie to omówimy. Ok, mamy tak, trójkę buław, mamy ósemkę mieczy, mamy kartę asa mieczy i mamy siłę. No tutaj są jakieś ograniczenia i blokady, które mam wrażenie trzymają Was um, oddzielnie, które sprawiają, że w ogóle Wasza osoba może sprawiać wrażenie bardzo pewnej siebie, ale tak naprawdę w środku ma dużo niepewności i dużo lęków. I ona stara się dojść do tego, w jaki sposób z tym, w jaki sposób to zwalczyć, jak sobie poradzić z tym, jak wyjść z tych ograniczeń. Tutaj wasza osoba może w ogóle przeżywać jakiegoś rodzaju właśnie takie um, myśli, które właśnie są dla niej takim objawieniem, tak? Dzięki tym myślom, które aktualnie się pojawiają w umyśle waszej osoby, ona zdobywa pewnego rodzaju jasność. I też jakby widzę właśnie taką gotowość do tego, żeby wyjść, wyjść z czegoś, co jej nie służy. I zawalczyć o siebie i faktycznie stać się y, pewną siebie osobą nie tylko na zewnątrz, ale także właśnie w środku. Te ograniczenia w ogóle mogą być związane z relacjami właśnie, jeśli chodzi o poczucie własnej wartości i to może też wpływać właśnie na relacje, na mm, związki partnerskie waszej osoby, bo tak mam poczucie, że właśnie no, wy nie jesteście ze swoją osobą. Tutaj jest jakiś dystans między wami. I wasza osoba troszkę tak jakby mm, nie widziała możliwości, w jaki sposób tutaj przekroczyć ten dystans. Ale powoli, powoli gdzieś te myśli właśnie jako mm, takie podpowiedzi, tak, jak opuścić ten dystans, jak go zmniejszyć, zaczynają się pojawiać w głowie waszej osoby i ona zaczyna nabierać tej pewności siebie względem waszej relacji, wyjścia z inicjatywą w waszym kierunku. Także tutaj coś takiego mi się pojawia. Dobra, okej, zobaczmy sobie w takim razie, jakie są uczucia. Jakie są uczucia? Ale na pewno myśli o was. Myśli o was i myśli o tym dystansie i zastanawia się, jak tutaj um, ten dystans skrócić. Jak wyjść z tego dystansu, który jest między wami. Jakie są uczucia waszej osoby względem was?
Mhm. Uczucia, y, mamy arcykapłankę. Uczucia mogły nie wybrzmieć, tak? Tutaj dużo, mm, dużo niedopowiedzeń, tajemnic, coś takiego tutaj jest. Y, raczej te uczucia są skrywane, one nie są y, otwarte. Wy nie wiecie, y, czy podobacie się waszej osobie, czy nie, bo mam wrażenie, że nie dała wam znać jeszcze tak definitywnie, jak to wygląda z jej perspektywy, ale wasza osoba też właśnie tutaj ta intuicja się pokazuje z tą arcykapłanką. Takie poczucie, że ta znajomość miała się trafić, że wy mieliście się spotkać, że to ma jakiś głębszy, większy sens. Ale jest też dużo takiego właśnie trzymania tych uczuć na razie w sobie, nie, nie wychodzenia tutaj z żadną komunikacją w tym kierunku. Mamy siódemkę pentakli, czyli właśnie takie mm, obserwacja tematu, tak? Obserwacja tematu, czyli właśnie tych uczuć, które wasza osoba w sobie ma. To jest takie mm, poznawanie i obserwowanie i poznawanie tych uczuć. Czyli być może wasza osoba no, od jakiegoś czasu już nie była w relacji i e, też właśnie nie chce za szybko tutaj wypalić, tak, z tymi uczuciami, tak? Nie chce za szybko e, się wyrazić, nie chce za szybko wyznać czegoś. Więc tutaj jest dużo cierpliwości i takiego właśnie obserwowania póki co tych uczuć. Mamy maga. Mhm. Tutaj czuję, że jest przepracowywane coś, jeśli chodzi o uczucia. Tak jakby wasza osoba być może właśnie uleczała coś. Dlaczego tutaj jest ten mag? Czwórka buław. W ogóle takie przepracowywanie kwestii stabilizacji w relacji. Być może wasza osoba nie, nie była wcześniej um, zwolenniczką, zwolennikiem wiązania się z drugą osobą, zakładania rodziny, um, wchodzenia w ogóle w stabilne partnerstwo. I to zaczyna rozważać, tak? Zaczyna się nad tym zastanawiać. Tutaj w ogóle wasza osoba jakby czuje, że zaczyna wchodzić w taką energię, że ja chcę stworzyć dom, w którym będzie szczęście, w którym, na który ja mam wpływ, tak? Czyli um, tutaj mogą być też przepracowywane jakieś kwestie na przykład z domu rodzinnego, czy w ogóle z obserwowania innych relacji, jak one wyglądały i czy to było coś, co było w zgodzie z waszą osobą. Natomiast wasza osoba chce mieć taki czynny udział w tworzeniu relacji, czyli mm, chce czuć, że ma wpływ na to, co się dzieje, tak? Czyli chce działać, chce wychodzić z inicjatywą też. Tego typu tutaj kwestie mi się pokazują. Ale jest tutaj dużo pasji. Tak jakby wasza osoba manifestowała w ogóle to połączenie i takie ustatkowanie się. Jest tutaj tego typu energia. Być może wcześniej nie chciała się zobowiązywać albo nie widziała potencjału za bardzo z kim wchodzić w taką relację, ale to się zmienia i wasza osoba zaczyna właśnie dostrzegać chęć w ogóle właśnie stworzenia domu rodzinnego. No dobrze, zobaczmy, jakie są zamiary Waszej osoby, przy czym pamiętajcie proszę, że zamiary to są potencjalne działania, to nie zawsze są faktyczne działania, tylko to jest bardziej to, co Wasza osoba chciałaby zrobić, ale czy zrobi, no to właśnie zobaczymy, czy nie wyjdą tutaj jakieś blokady. Mhm. Mamy rycerza kielichów, czyli jest tutaj energia właśnie takiego chęci wyjścia z uczuciami, z takim romantycznym wyzwa- wyzwaniem, <laughs> wyznaniem w Waszym kierunku. Co tutaj jeszcze? Jakie są zamiary Waszej osoby? Wow. E, mamy pazia kielichów. Tutaj te uczucia, wiecie co? One są takie jeszcze kiełkujące. Właśnie czuję, że ona dopiero weryfikuje jakby te uczucia i to, co się tutaj dzieje w jej sercu i zaczyna znajdować właśnie jakieś wnioski na temat uczuć i tego, że na przykład faktycznie jej zależy. Tylko tutaj jest ten dystans. Czuję, że tutaj jest dystans między wami. Ale generalnie myśli o tym, fantazjuje, w jaki sposób mogłaby wyjść w waszym kierunku. Na pewno jesteście w myślach waszej osoby i na pewno myśli właśnie, jeśli chodzi o zamiary, jak tutaj tak romantycznie was podejść. Żebyście faktycznie byli, były oszołomione, oszołomieni, tak, tą, tą osobą i jej zachowaniem. Żeby to zrobiło na was wrażenie, żeby to było takie właśnie, wiecie, no romantyczne też czuję. Tylko tutaj jest ta piątka kielichów, która mówi o tym, czy ja mam wystarczające zasoby. Czy ja tutaj mam faktycznie co zaoferować? Czy te uczucia, które mam, są wystarczające? Czy, czy w ogóle wy jesteście zainteresowani waszą osobą? Mam wrażenie, że tutaj mogło dużo niejasności być właśnie i przez to wasza osoba czuje, że ona, to co tutaj w myślach było, czyli ona nie czuje, że ma zielone światło, bo jest jakaś klatka, jest coś niedomówione. I ona chciałaby tej jasności, to wtedy by zaczęła działać, wtedy wyszłaby z tą inicjatywą. Jakie jeszcze są zamiary? Poproszę o jeszcze jedną kartę. Także tutaj jest do przepracowania jeszcze właśnie to takie poczucie, że nie wiem, na czym stoję, tak? Nie wiem, czy te moje uczucia będą odwzajemnione. Tutaj są tego typu lęki i, i pytania, które pojawiają się u waszej osoby. Hmm? Ósemka pentakli. Wy możecie się znać z pracy, z waszą osobą. To mogą być jakieś zawodowe więzi, ale generalnie jest chęć właśnie pracowania nad tą relacją, rozwoju tej relacji. Też pracy nad sobą, która przysłuży się tej relacji. Czyli jeżeli wasza osoba wie, że ma na przykład z czymś problem, że coś tutaj nie do końca, no wiecie, w poprzednich relacjach wie, że coś nie do końca robiła dobrze, to ona chce też pracować nad sobą, żeby właśnie miało to taki pozytywny wpływ na was i na waszą relację. Także tutaj dużo właśnie takich chęci wyjścia z inicjatywą, ale znowu mamy też To takie poczucie, nie wiem, jak to zostanie przyjęte i nie wiem, czy to, co mam do zaoferowania, jest wystarczające. Tego typu to jest tutaj jakby zastanawianie się nad tym. I to może blokować te zamiary, że wasza osoba nie wie, jak to wygląda z waszej perspektywy, więc tutaj fajnie, gdyby była jakaś komunikacja, bo czuję, że to by mogło dużo wyprostować. A z drugiej strony tutaj właśnie jest to takie poczucie, czy, czy te moje uczucia są już na tyle rozwinięte, że faktycznie mogę już wyjść z nimi. Bo tutaj z jednej strony tak i mam wrażenie, że wasza osoba tak się waha. Dużo siedzi w głowie, dużo fantazjuje o waszej relacji. No dobra, mamy jeszcze królową buław na spodzie, czyli wasza osoba postrzega was właśnie jako takie płomienne osoby, które mają w sobie ogień, pasję, które są bardzo takie ekscytujące, pełne pasji, pełne wigoru, pełne kreatywności właśnie, takiego ognia, energii życiowej. Bardzo takie ciepło z was bije. Dobrze, zobaczmy, jaka jest wiadomość od waszej osoby jeszcze. Jaka jest wiadomość od waszej osoby? Także tutaj, jeśli chodzi o te zamiary, powiedziałabym, że jeżeli faktycznie dojdzie do jakiejś komunikacji między wami, że wasza, wasza osoba nabierze tej pewności, że nie zostanie odrzucona, to naprawdę czuję, że wasza osoba jest gotowa na to, żeby tutaj działać w waszym kierunku. Delikatnie jeszcze tutaj trzeba przepracować. Ta wasza osoba coś jeszcze ma do przepracowania w sobie, ale to jest bardzo delikatne już, bo ona jest w ogóle otwarta na tą pracę nad sobą i nad relacją. Bardziej ją tutaj chyba blokuje właśnie ta niewiedza na temat tego, jak wy zareagujecie. Dobra, zobaczmy, jakie są wiadomości od waszej osoby. Jakie są wiadomości? E, pragnę, by być blisko ciebie. Mhm. No tutaj jest dużo tego fantazjowania faktycznie, więc takiego romantyzowania was, waszej znajomości. Także absolutnie mnie to nie dziwi. Okej, zakochałem się, zakochałam się w tobie w chwili, w której się spotkaliśmy, w chwili, w której właśnie połączyliśmy się, tak? Czyli tutaj bez względu na to, czy gdzieś tam online, po prostu osoba jak was zobaczyła, to momentalnie przepadła. Um, Okej, wrócę do ciebie, kiedy czas będzie właściwy, więc tutaj ten dystans faktycznie, on mi się też pokazuje w tej karcie. Um, I myślę o tobie, kiedykolwiek czuję się zagubiona, zagubiony w swoim życiu. Także tutaj jest jeszcze tego typu wiadomość i na końcu sobie radę wyciągnę jeszcze dla was, żebyście może coś też tutaj mieli mm, więcej obrazu na temat tej relacji. Ok, wypadły nam dwie karty. Pierwsza to jest e, śpiewaj swoją własną pieśń. Czuję, żebyście znali swoje granice, żebyście wiedzieli, czego oczekujecie w relacjach, żebyście nie zgadzali się na byle jakość. Jeżeli szczególnie wyszliście z jakiejś relacji, gdzie czuliście się niedocenieni albo wiecie, tak mm, te wasze potrzeby jakby nie były do końca realizowane, to czuję tutaj um, taką wiadomość, żebyście nie zgadzali się na coś takiego po raz kolejny. Czyli żebyście um, znali swoją wartość, byli pewni siebie.
I potrafili właśnie stawiać granice i mówić o swoich potrzebach. A tutaj mamy, zobacz, większy obraz. Tutaj jeśli chodzi o te relacje, wy być może macie dużo jakiegoś takiego, no właśnie tam był ten ból i frustracja w tych początkowych kartach. Czuję, żebyście właśnie zwrócili uwagę na tę sytuację z dystansu, bo wasza osoba, widzę, że ona pracuje nad sobą, tutaj się dużo dzieje za kulisami, coś, czego wy być może nie wiecie i to milczenie albo jakąś taką przerwę, czy dystans między wami, czy to fizyczny, faktyczny, czy taki właśnie, jeśli chodzi o komunikację, wy możecie odbierać, że zupełnie inny jest powód tego. A prawda może być zupełnie inna, czyli tutaj, tak jak mówię, wasza osoba może milczeć, dlatego że nie wie, jaka będzie wasza reakcja i to ją powstrzymuje przed działaniem w waszym kierunku. A wy możecie myśleć, że na przykład powodem jest to, że ona czy on chodzi gdzieś tam na randki z kimś innym. Także tu dobrze by było zwiększyć właśnie perspektywę, postawić się też w butach tej drugiej osoby. No dobrze, takie czytanie dla Was. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało. Będzie mi miło, jeśli zostawicie lajka i komentarz i do zobaczenia następnym razem.